Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście jakby z moich przewidywań na sezon 2023, o tym, jakie one będą, dowiecie się oczywiście z tego odcinka. I także tak, także rozpocznijmy. Podzieliłem, że tak powiem, to na kilka segmentów, to znaczy przede wszystkim klasyfikację krajowców, konstruktorów i także pytania tutaj pomocnicze, ale po kolei. Więc tak, zaczynając po kolei, zaczynałem tak. Według mnie mistrzem kierowców będzie Max Verstappen. No, kierowca świetny, wybitny. Patrząc całokształt na również poprzedni sezon. No, po prostu dominacja oczywiście bolid Red Bulla, model RB18 również zrobił swoje, natomiast i tak uważam, że Verstappen dalej będzie faworytem, mimo osłabienia Red Bulla, mimo kar. I tak uważam, że to będzie po prostu faworyt i uważam po prostu, że dalej będzie faworytem i według mnie wygra. Na drugim miejscu postawiłem George'a Russella. Uważam, że Mercedes w tym sezonie zbuduje świetny bolid. Lepszy bolid niż w tamtym sezonie. I według mnie to Russell będzie tym kierowcą konkurencyjnym z Maxem i będzie walka bardzo wyrównana przez dużą część sezonu. I w dalszym pytaniu odpowiem, kiedy rozstrzygnie się sytuacja odnośnie mistrza świata wśród kierowców. Na trzecim miejscu optymistycznie postawiłem Sainza, ale to dlatego, że wydaje mi się po prostu, że Sainz w tym sezonie, w tym 22, miał ogromnego pecha. No zobaczcie, nie kończy wyścigu aż 6 razy. Oczywiście mu się przytrafiło kilka wyścigów, że nie ukończył z własnej winy. Tak jak było to chociażby w Australii, gdzie po prostu no, wyjechał, no zniszczył bolid, czy tutaj w Emilia Romagna. Tak. Były dwa takie fatalne występy, no po prostu. Czy potem jeszcze w Azerbejdżanie, no to akurat chyba miał awarię. No ale nie wyglądało to najlepiej i zastanawiali się ludzie, czy Sainz w ogóle zasługuje na miejsce Ferrari, no ale potem jeździł w miarę solidnie, dowoził te punkty. No nie wiem, wydaje mi się po prostu, że optymistycznie postawiłem Sainza na tak wysokim miejscu, ale liczę na to, że spełni moje oczekiwania. Pewnie się wywalę na środki, pewnie Leclerc go zmiażdży, ale no liczę na to Sainza. Czwartego mimo wszystko postawiłem właśnie Leclerca. Obstawiam, że Leclerc będzie miał trochę flashbacki, w sensie inaczej, może nie flashbacki, może obstawiam po prostu, że może być taka sytuacja, że po prostu Leclerc będzie miał bolid, który nie będzie mu do końca pasował, nie będzie pasował mu konstrukcja. Coś jak miał Verstappen na początku sezonu, <laughs> mimo że tego tu nie widać.
Ale po prostu wiecie, o co chodzi, że może mieć problemy na przykład z tempem kwalifikacyjnym, tak? I w wyścigach no nie wytrzymywać jakoś tej presji i dlatego nie, obstawiam, że Sainz będzie wyżej. Piątego postawiam Hamiltona z racji tego po prostu, że nie wiem, będzie wypalony, że jest siedemkrotny mistrz świata, ale po prostu wydaje mi się, że będzie że po prostu obstawiam, że tak, że ta trójka będzie bardzo blisko siebie. Ta trójka będzie bardzo blisko siebie, ale właśnie decydują takie detale, że Hamilton, no nie wiem, braknie mu po prostu w pewnym momencie mocy, nie wiem, obstawiam, że może być bolid bardziej awaryjny niż Ferrari. Ferrari według mnie będą mniej awaryjne, Mercedes będzie bardziej awaryjny, czyli zupełnie inaczej niż było w tym sezonie. Tu Ferrari nie ukończyły aż przez to 9 wyścigów. Dla porównania Mercedes nie ukończył wyścigów całych dwóch. I to było oczywiście spowodowane tutaj wypadkiem tu z Alonso. <coughs> A tutaj z Guan Yu Zhou między innymi. No i to powoduje, że po prostu uważam, że Hamilton po prostu nie dowiezie tego i no Ferrari wyprzedzą go. Kompletnie nie wierzę w Pereza, nie wiem, sądzę, że ten sezon w ogóle nie będzie do niego. Sądzę, że kompletnie się pogubi, kompletnie zespół przestanie na niego stawiać, kompletnie mu nie siądzie bolid, kompletnie będzie odstawiony, plus słabsza forma Red Bulla odbije się echem i według mnie Perez no, nie dowiezie tego i będzie dopiero szósty i z taką dosyć wyraźną stratą, będzie takim typowym szóstym kierowcą w stawce właśnie tutaj w tym bolidzie. Mimo wszystko obstawiam, że pod tym względem Red Bull dowiezie wygraną, bo Verstappen będzie miał taką przewagę, że dowiezie, a Perez mimo wszystko nie będzie aż tak dużo tracił do Hamiltona. Nie będą aż takie duże wartości, co nie? To się będzie wyraźnie szóstym kierowcą, bo tu będzie blisko, ale będzie według mnie na tyle blisko, że Verstappen i Perez obronią to pierwsze miejsce. Drugi będzie Mercedes, właśnie głównie dzięki Russellowi. Trzecie będzie oczywiście moim zdaniem Ferrari. Siódme miejsce obstawiam Alonso, Astona Martina. Nie wiem, wydaje mi się, że Aston Martin stawiłem na ambitnym czwartym miejscu. Nie wiem, czy tak będzie. Mam nadzieję, że Aston Martin buduje świetny bolid. Patrząc na wyniki z poprzedniego sezonu, no, była taka podwyżka formy z końcówki sezonu. No zobaczcie, tutaj, no tu słabizna totalna, po prostu są fatalne Astona Martina, fatalne. Oni dopiero tutaj zdobyli punkty, no i to od razu aż 5, no ale do tego momentu no, byli na ostatnim miejscu, nawet Williams poprzednimi, no fatalne. Fatalnie po prostu, fatalnie.
No fatalnie to wyglądało, naprawdę, no katastrofa totalna, katastrofa był ten bolid, ale potem szli do przodu i uważam, że tak pójdą do przodu, takie jakieś dynamiki zastosują, że będą nawet na czwartym miejscu. Tutaj mówię, no nawet patrząc na te miejsce, no szło to coraz lepszemu, tutaj Vettel zwłaszcza punktowo dosyć regularnie, tu w końcówce, no ósme miejsce, szóste, ósme, no tutaj 14, 11, ale tu 10, no dosyć regularnie tutaj punktował, więc końcówka naprawdę należała do niego, ale także nie najgorzej. Od momentu Singapuru właśnie tak widać to, no też to jest szóste miejsce, 10, ósme, no tu zapunktował, kurczę, tak naprawdę tu Stroll zdobył w tych kilku wyścigach no większość punktów, no więc Aston Martin no końcówkę miał naprawdę niezłą i uważam, że to zaprocentuje w tym sezonie. No i stawiam ich bardzo optymistycznie na czwartym miejscu. Alonso na siódmym, który będzie miał fenomenalny sezon. Obstawiam nawet, że to będzie podium i no będzie najlepszym z reszty. Wyprzedzi pod względem Norrisa. Uważam, że McLaren skopie bolid i będzie to dopiero szósty bolid w stawce. Mimo wszystko uważam, że Norris będzie dalej brylował, będzie dalej ten zespół prowadził i no, spowoduje, że wyciągnie z tego zespołu 300%. Alpinkę stawiam na solidnym piątym miejscu. Nie wiem, jakoś tak zapowiedzi nawet ich szefa mnie kompletnie nie przekonują. Niby celują w jakby to czwarte miejsce, które było, byli zadowoleni z tego czwartego miejsca. Niby celują w to top 3, żeby zminimalizować ten gap, tą różnicę, ale jakoś nie wiem, nie przekonuje mnie to. Uważam, że to zestawienie Ocon Gasly, uważam, że nie będzie aż takie spięć w postaci, że wiecie, że będą się kłócić i tak dalej, że będą podać takie relacje, jak wiecie, jak Ocon miał z Perezem, czy z Alonso. Nie będzie takich sytuacji. Może jedna, może góra dwie. Natomiast uważam, że to będą sytuacje takie strategiczne, coś jak było w Ferrari, że nie wiedzieli, czy stać na Sainza, czy na Leclerca. Takie mogą być decyzje i przez to Alpinka będzie traciło kupę punkty, ale wystarczy to na piąte miejsce w konstruktorach. Uważam, że Ocon będzie przed Gaslym. W pierwszym momencie postawiłem Gasly'ego przed Oconem, ale potem stwierdziłem, że kurczę, Ocon jeździ w tej Alpince już tyle lat. On to sobie mimo wszystko pokonał Alonso. Co prawda oczywiście Alonso miał pecha, bo bolid z numerem 14, jak on to określił, no był awaryjny. No, tam widzicie, aż 5 razy nie ukończył wyścigu.
5 razy nie ukończył wyścigu, kiedy dla porównania jego kolega nie ukończył tego wyścigu tylko 2 razy. Także no jest troszeczkę różnica pod tym względem. I dlatego uważam właśnie, że no, nie wiem, dlatego uważam, że po prostu, że no Ocon będzie moim zdaniem wyżej niż Gasly. Gasly pierwszy sezon będzie miał, nie wiem, czuję, że po prostu może sobie nie poradzić, ale będzie niezłym kierowcą. Tak, potem postawiłem na De Vriesa. Uważam, że z Alfa Tauri będzie 7. miejsce. To będzie, nie wiem, wydaje mi się, że po tak samym sezonie, który miał teraz Alfa Tauri, odkują się. Mimo że co prawda forma tutaj nie porywała i końcówka sezonu Alfa Tauri była w ogóle fatalna, jak widzicie, no końcówka to w ogóle ta tragedia, 0 punktów w pewnym momencie, nic. No kompletna klapa w pewnym momencie, oczywiście no niby gonili tego Haasa tutaj o, no ale znowu no nie pozwoliło to na zbyt dużo i tak naprawdę początek sezonu okej, spoko, punktowali, ale potem to równie pochyła. Mimo wszystko uważam, że poczynią postępy. Mam nadzieję, że Orlen mimo wszystko będzie miał jakiś wpływ i no nie wiem, wydaje mi się po prostu, że mimo wszystko Alfa Tauri przez to, że nie wiem, więcej czasu w tym tunelu aerodynamicznym, uważam, że Tsunoda, że De Vries po prostu będzie bardzo dobrze błyszczał. Tsunoda będzie w miarę okej kierowcą, lepiej niż teraz, gdzie był 17. Bądź do tego są ostatniej szansy i po prostu zawalczą 7. miejsce. Dlaczego McLaren 6? No dlatego, że postawiłem Piastriego na 13 miejscu. Nie wiem, nie wierzę po prostu w jego formę. Ja wiem, że gościu na papierze jest fenomenalnym gościem, fenomenalną osobistością, ponieważ gość w Formule 2 od razu w debiucie wygrał ją. Sezon wcześniej jeździł w Formule, to było w 21, w Formule, sezon wcześniej jeździł, czyli 20 w Formule, prawda, 3 i też ją wygrał od razu w debiucie, więc no, na papierze gościu ma wszystko, żeby wygrać, ale nie wiem, coś czuję po prostu, że taki na nim hype, taka presja, że nie wygra. Plus taki trochę bucowaty on jest, szczerze. Jakoś tak, no jako top mi wygląda. No gość jest bardzo młody, on w ogóle urodził się w 21 roku, kiedy Alonso jeszcze nawet jeszcze nie zdążył debiutować.
No gościu jest ogólnie, tak mówię, wielkim talentem, ale nie wiem, no po prostu jakoś tak nie wierzę w jego i no może będzie to błąd, pewnie się tu skomplementuję, ale no uważam, że będzie niezłym kierowcą, będzie w miarę punktował, ale pozwoli to Astonowi na czwarte miejsce, no dosyć blisko z Alpinką. McLaren też tam się włączy do walki, ale uważam, że tu McLaren będzie mimo wszystko szósty. Alfa Tauri siódme miejsce, takie po prostu siódme miejsce bez niczego, bez żadnych sukcesów. Takie solidne siódme miejsce. Po prostu takie, no mówię, bez niczego, takie tutaj, jak tutaj miałby Aston Martin, ale no nie w tym sezonie. Jak miał, nie wiem, jak może miał w poprzednim sezonie 21. Boże, miał taką sytuację, że miał takie typowe siódme miejsce. Aston, no właśnie, Aston, ale tutaj, nie? Tutaj uważam, że to będzie taki bolid właśnie. Jak Aston, ale w 21. Będzie taki bolid. Takie jest moje zdanie na ten temat. Jeżeli chodzi o dalszą sytuację, to tak, ja tu przewiduję, że potem tak, będzie powiedzmy trzy słabe bolidy. To jest Alfa Romeo, Williams i Haas. Nie wierzę jakoś te bolidy, nie wiem. Wiem, że Alfa Romeo w tym sezonie była szósta, ale to było szóste miejsce włączone w męczarniach, totalnych męczarniach, na zupełnym farcie. Bo tak naprawdę, no, końcówka sezonu Alfa Romeo, właściwie druga część, to była jedna wielka klapa. Tak naprawdę od Kanady oni zdobyli łącznie zawrotne 4 punkty. No, totalna, totalna klapa. I gdyby nie to, że Aston no nie zaczął tego pościgu troszkę wcześniej, no to Alfa Romeo skończyłaby na siódmym miejscu. Początek oczywiście mieli fenomenalne, no szóste miejsce, 10., tu piąte, Bottas w ogóle tutaj bardzo dobrze jeździł. Siódme, 11., no do momentu Kanady bardzo dobrze to wyglądało. Zhou też nieźle, jak na rookiego, na debiutanta też jeździł całkiem nieźle. Natomiast od momentu Wielkiej Brytanii do powrotu do Europy i potem końcówka są no fatalnie, no naprawdę, ta Alfa Romeo była fatalna. I przez to uważam, że dodatkowo odejście Freda Vasseura, Ferrari, no nie wiem. Uważam po prostu, że No to się nie uda. Uważam po prostu, że się nie uda. Zajmą ósme miejsce, ale mimo wszystko uważam, że Albon będzie najlepszy z tych kierowców. No ale partnera będzie miał dosyć słabego Sargeanta. No debiutant, nie oczekujemy dużo. Tego Alfa Romeo minimalnie wyprzedzi Williamsa dzięki w miarę równej jeździe Bottasa i Guan Yu Zhou. Wszystko uważam, że Bottas będzie dalej przed Guan Yu Zhou, ale ze względu na doświadczenie i tyle. Natomiast jeżeli chodzi o Haasa, nie wiem. Uważam, że ten bolid totalnie nie przypadnie do typu to samo, ten sam kazus Haasa co Alfa Romeo, no w pewnym momencie, tylko tu już troszeczkę później, bo nie od Kanady, znaczy tu był tak, Haas miał coś takiego, że był spoko tu początek sezonu, spoko, pierwsze 4 Grand Prix, spoko nawet, byli sporo punktów, potem fatalna Ameryka, Hiszpania, Monako, Azerbejdżan, Kanada, fatalne. Powrót do Europy spoko, no Austria, no jak zawsze, Haas po raz kolejny na Austrii jest fantastyczny. Haas jeszcze także był fantastyczny w sezonie 2000, bodaj, w Austrii bodajże sezon 2000, nie, to nie był 20. Haas też jeszcze w którymś sezonie właśnie zawsze na Austrii się spisywał bardzo dobrze. Tutaj to akurat nie, tu akurat nie ukończyli wyścigów. A ten 20 był specyficzny. Nie, to było bodajże 19 albo 18, że Haas zawsze właśnie w tej Austrii spisywał się zawsze ponad stan i wyciągali z siebie więcej. No nie, to jeszcze nie był 19, tylko to musiał być 18 albo nawet 17. Ten Haas właśnie spisywał się bardzo dobrze właśnie w tej Austrii. Tutaj jest tak, no właśnie widzicie, Grosjean czwarte miejsce w tej Austrii, no Haasie. To był najlepszy występ. Magnussen to był piąty, no właśnie, to ta Austria, nie? Ta Austria. I w tym sezonie było podobnie, nie? Właśnie, że ten Haas, Haas w ogóle piąty bolid w stawce, nie? W ogóle piąty bolid. Ciekawe to były czasy na pewno. Red Bull tylko trzeci bolid. McLaren bardzo słaby. No nieważne. Także wracając, no nie wiem, nie wierzę w ten projekt. Fatalna końcówka sezonu. Cudem Alfa Tauri ich nie wyprzedziło. Bo tak naprawdę Alfa Tauri tak by ich nie wyprzedziło, bo piąte miejsce Gasly'ego, potem tu szóste miejsce dzięki Schumacherowi w Austrii, więc i tak oni mieliby to miejsce, no ale no słabizna, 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 jeszcze raz słabizna. Uważam, że no bolid Oby, nie wiem, nie wierzę w Haasa, no sorry, po prostu ich skład Magnussenem, który no nie wiem, jakiś wow mega sezon. Oczywiście objechał Schumachera w wielu, wielu momentach, ale nie wiem, nie wierzę. Tylko Hülkenberg, nie wiem, czuję, że spotka karma i Haas będzie po prostu najsłabszy. I tyle. Tak jest moje zdanie na ten temat. Może się mylę, zobaczymy. Teraz tak, jeżeli natomiast chodzi o pozostałe rzeczy, tak, według mnie wszyscy kierowcy będą punkty, nawet Hülkenberg, wszyscy będą punkty, po prostu będzie stawka w miarę równa. Jeżeli tak samo, jeżeli w tym sezonie zdobyli wszyscy kierowcy punkty, wszyscy, no poza wiadomo, poza Hülkenbergiem miał tylko dwa występy, no. Bez przesady, jeszcze tylko w słabym Astonie Martinie, zastępował Vettela, który był chory na COVID. To mało tego, jeszcze w jednym wyścigu w Arabii Saudyjskiej był przed Strollem, no to no o czymś to świadczy, nie, że no <laughs> coś tu poszło nie tak. Także tak. Natomiast mimo wszystko uważam, że no nie wierzę po prostu, że uważam, ale i tak uważam, że wszyscy kierowcy będą punkty. No nie, sądzę, że nie będzie aż tak słabego bolidu, który nie będzie zdobywał punktów. Tak mi się wydaje. Jeżeli tak, czy Hülkenberg stanie na podium? Uważam, że nie. Że to bardziej wynika z formy, znaczy z formy też, bo jednak Hülkenberg wraca do Formuły 1 po bodajże, żeby nie skłamać, nie wiem, czy 3 latach, dwóch, no tutaj Hülkenberg był siódmy, Renault, bierze Sainza wtedy nawet, ciekawe, a potem Ricciardo go 19 strasznie zmiażdżył. Strasznie go Ricciardo w 19 zgnoił w Renault. No to Renówka też była taka średnia wtedy. No w 19 strasznie go zmiażdżył. W 20 chyba jeszcze jeździł, czy nie? Tak, jeszcze jeździł, nie, już nie jeździł Racing Point, no właśnie. No i wraca po tych kilku latach. Nie wiem, jakoś tego nie widzę. No co, nawet nieźle ten Racing Point spisał, też nawet miał kilka podium, nawet tu punkty zdobywał. Natomiast tak jak mówię, no nie wiem, nie wierzę w to po prostu, że on coś mu się uda. Nie wiem, nie widzę tego. Tym bardziej na podium. Sorry, sądzę, że nie spisze się w tym Haasie. No a zacząłem pewnie wyjdzie tak, że będzie niezłym kierowcą. Będziemy dobrym midfieldem, gdzieś tu się skończy. <laughs> A zobaczymy. Czy Norris wygra wyścig? Osobiście uważam, że nie.
No nie wygra, uważam po prostu, że nie, że McLaren, no jeżeli nawet nie będzie szósty, nawet może być czwarty bolidem w stawce, uważam, że to dalej będzie za mało. Norris po prostu miał szansę na wygraną wtedy w Rosji, ale to miał dobre tempo, dobry wyścig i w miarę niezły bolid, który był trzecim, czwartym w stawce, więc do tego miał szansę, no ale nie wygrał. Szkoda. Ale uważam po prostu, że jeszcze to nie będzie ten sezon, w którym wygra wyścig. Nie życzę mu tego, ale uważam, że nie wygra. Najlepszym debiutantem według mnie będzie De Vries. Debiutantów mamy trzech. Mamy Sargeanta, mamy De Vriesa i mamy Piastriego. Nikt nie stawia na Sargeanta, no nawet ze względu na sezon ten Formule 2, który był. No, jakby Sargeant był czwarty, więc no, było przed nim trzech lepszych. Drugovich jest teraz kierowcą testowym, Pourchaire też testowym w Alfie Romeo, Liam Lawson też testowy, ale w Red Bullu chyba. Natomiast może Jack Doohan? Nie pamiętam, nie, Jack Doohan jest w Alpince. Natomiast po prostu, no nie wiem, nie wierzę w to po prostu, żeby to się miało udać. No nie widzę tego i no moim zdaniem nawet patrząc tutaj, no okej, dwa wyścigi wygrał, ale no nie wiem, no nie widzę po prostu, żeby miał jakieś szanse, żeby zaistnieć jakoś tak bardziej. No ciekawości, ile Felipe Drugovich ma lat. Tak zobaczymy. 2000 rocznik, okej. No nie wiem, nie widzę po prostu tego. Według mnie też będzie najsłabszym z debiutantów. Ma też Williams, to też to nie jest jakiś mega dobry bolid w stawce. Więc tak. Jeżeli chodzi natomiast o pozostałych debiutantów, to tak, De Vries, to są ciekawe tak, bo o Piastrim już wspominałem, natomiast jeżeli chodzi o De Vriesa, to tak, gościu jest też niezłym talentem, bo gościu tak, w Formułę 2 wygrał w 19 roku. W 19 roku wygrał Formułę 2, jeździł ją już w 17, 18, ale w 19 wygrał ostatecznie. I to chyba tak nawet dosyć znacząco, z tego co kojarzę, tak znacząco chyba dosyć wygrał. No może nie aż tak znacząco, no ale no kurde, był przed Goatem. No to wiadomo, no, tu przed Guan Yu Zhou był, Schumacherem jeszcze, jak jeszcze tu jeździli. Oczywiście wiadomo, inne bolidy i tak dalej, ale wciąż, no uważam, że De Vries naprawdę jeździł dobrze w tym 19. W 18 też był niezły, bo czwarte miejsce miał. I tu miał czwarte miejsce, kurde, patrzcie z jakimi gwiazdami w tym 18 to gwiazdy, bo tu w tym 18 były serio potężna obsadzona ta Formuła 2 była. I przed nim, przed De Vriesem w sensie, były tylko takie osobistości jak Russell, Norris czy Albon. Więc są obecnie etatowi kierowcy. No, nie byli tak dużo przed nim, tak? O, on tutaj jest. Dodatkowo De Vries przecież jeździł w Premie, która miała piąty bolid i mając ten piąty bolid w stawce, <laughs> prawda, no bardzo dobre występy notował. Russell natomiast miał tu Carlin, który no sami widzicie, jakie punkty miał. No i po prostu mieli lepsze bolidy, no i no lepiej sobie punktowali. A mimo wszystko De Vries całkiem nieźle sobie się spisał i no po prostu w niego wierzę. Ja z tego nie wiem, sądzę, że presja go zje i po prostu nie będzie aż takim dobrym w tym sezonie. Ale zobaczymy, czy pokaże. Dobra, pospieszmy się. Rozczarowanie właśnie będzie Piastri, tak jak już wspomniałem. Ile kierowców wygra wyścig? Moim zdaniem kierowców, którzy wygrają wyścig, będzie 6 i będą to wszyscy z Red Bulla, Mercedesa, Ferrari. Po prostu bolidy dobre, bezkonkurencyjne. Wygrają Perez, wygra jakiś wyścig uliczny, nie wiem, na Baku. Sainz wygra jakiś może w Hiszpanii, pozostali po prostu wygrają tak o. Hamilton moim zdaniem też wygra wyścig. Będzie lepszy, miał bolid. Ilu kierowców na pole position? Ci sami, ale uważam, że zamiast Pereza dołączy Norris. Mimo wszystko gdzieś pokaże na jakimś wyścigu pojedynczym i raz na pole position stanie, będzie chyba jego pierwsza w karierze, o ile się nie mylę. Będzie taka sensacja, powiedzmy, tego sezonu. Spoza top 3, czyli poza tych kierowców, kto stanie na podium jeszcze, uważam, że stanie Alonso w Astonie, który będzie dobrym bolidem. Uważam, że stanie Norris mimo wszystko. Oboje z Alpinki, bo będą mieli niezły bolid. I uważam, że gdzieś sensacyjnie stanie De Vries, więc łącznie tych kierowców będzie 11. Dużo? Zobaczymy, liczę na ciekawy sezon. Mistrz kierowców według mnie rozstrzygnie się po Las Vegas, czyli będzie przedostatni wyścig. Wtedy po tym wyścigu Verstappen będzie miał około 20 punktów przewagi. Konstruktorka natomiast rozstrzygnie się dopiero w Abu Zabi, bo przed Abu Zabi będzie właśnie około 30 punktów, więc będzie jeszcze możliwe. Dopiero po Abu Zabi będzie wszystko możliwe. Najciekawszy wyścig dałem Azerbejdżan, dlatego że w tym sezonie Azerbejdżan był dosyć nudny. Tak naprawdę poza DNF-em Sainza i Leclerciem nic się nie wydarzyło. Poza wypadkiem Strolla. Nie wiem, strasznie nudny był wyścig Azerbejdżanie, zazwyczaj się tam dużo dzieje. Więc obstawiam, że to będzie najciekawszy wyścig. Tak mam nadzieję. W tym sezonie najciekawszym oczywiście wyścigiem był wyścigiem Wielka Brytania, ale weekendem wyścigowym była Brazylia, bo tam był świetny kwalifikacje.
gdzie wygrał sensacyjnie Magnussen. Świetny sprint, gdzie wygrał Russell. I świetny też wyścig, gdzie również wygrał Russell i tam walczyli z Hamiltonem, więc świetna Brazylia była. Jeżeli chodzi, kto wyleci po tym sezonie, mimo że Piastri będzie miał słaby sezon, uważam, że nie wyleci. Uważam, że Sargeant też nie wyleci, bo jest młodym talentem. Uważam, że Tsunoda nie wyleci, ale według mnie nie utrzyma się w Alfa Tauri, postawię kogoś innego, ale Tsunoda znajdzie gdzieś miejsce. Ale wyleci natomiast dwójka z Haasa, po prostu, nie wiem, tak postawiłem. Może trochę surowo, ale według mnie wylecą. Magnussen wkurzy się na beznadziejny bolid i nie znajdzie miejsca, a Hülkenberg po prostu będzie beznadziejnie jeździł i wyleci. No może trochę surowo ich traktuję. Zobaczymy, natomiast to są moje predykcje na ten sezon. Zobaczymy, ile się sprawdzi. I tyle. Także cóż, także to były moje przewidywania. Zobaczymy, ile się tego się sprawdzi. No i tyle. Także zapraszam Was do oglądania następnych odcinków z różnej tematyki. Trzymajcie się na razie. Pa. Cześć.